A przywitasz ty się czy nie? A przywitasz ty się czy nie? Co? Ogoniasty. Przywitasz ty się, dzień dobry? Ani buzi, ani kocham, ani tęskniłem, nie. Miskę załadować. To jest najważniejsze, co trzeba zrobić dla ciebie, nie? Siemandero, czarne kciuki. Witam wszystkich serdecznie na kanale Adi Wejherowo. Sami widzicie. I oni temu winni, oni temu winni. Zakatować go chyba powinni. Kurde. W takim upale, w takiej komarowni. A wy w ankiecie stwierdzacie, Adi, idź do lasu. No nie. Ja myślałem, że ja będę sobie po plaży chodził, z ludźmi rozmawiał. <laughs> Piasek durszlakiem przesypywał. A wy mówicie, Adi do lasu. No dobra, tak jak napisałem w poście, wy też tworzycie ten kanał. Dlatego ruszyłem do lasu. <laughs> Idę sobie pochodzić, potuptać, zrelaksować się. A co z tego wyjdzie? Zobaczymy. Miłego seansu. Tararara, rozpakowujemy się i lecimy. Ale coś się chmurzy, nie wiem, zapowiadali jakieś burze po południu. I tak u nas te burze nie docierają. Cały czas jest piękna, słoneczna pogoda. Jak tam w Wielkopolsce daje, widziałem, że naprawdę Armagedon jakiś pogodowy się zrobił. No ja tego bym nie chciał. Wolałbym, żeby było cały czas tak jak jest i to będzie fajnie. Bo ja to ciepłolubny jestem. Ciapaty, please don't break my heart. I niech tak zostanie, prawda? Zbroimy się. A ja mam pierwszego fanciora. Ale co to jest, to ja już nie wiem. Takiej łuski to ja chyba jeszcze nie widziałem.
Nestern, Western, kurde, Western 1918. <laughs> Karol May się kłania, Winnetou i Apanachi. No to ja tu jestem dzisiaj przygotowany, że będę kopał na tony tych łusek. Ale sobie bicia chociaż posprawdzę. Nie wiem, co to za bicie. Mauzerek. <laughs> Wśród tych łusek wrześniowych, bo to jest wrześniowe miejsce. Ja wam powiem, to jest trzeci naprawdę. Nie, trzeci nie. Dwie łuski i dwa takie tam gówienka. Nie muszę nic więcej mówić. Ja nic więcej nie muszę mówić. Totalnie nic więcej nie powiem. Ja pierdzielę, jaki stan. Co tu kaman w ogóle. Ale jaka tu jest ziemia fajna. Proszę bardzo. Nic więcej nie trzeba mówić. No comment, zero comment. Najpiękniejszego orła, jaki mógł tylko być stworzony przez człowieka, mam. Petarda. <laughs> Ja już jestem zrobiony. Ale skowyczą. Kurde, jak skowyczą. A ja tu kiedyś z prezesem byłem, bo tu stare zabudowania były akurat. Ale to był taki las, młodnik, takie chaszczungi. Prezes fajną monetę trafił. Z tego co pamiętam, to było te 20 fenoli, 50, nie, 20 fenigów, ale takie nietypowe. No i liczę, że teraz, kiedy to jest tu wykarczowane, jakoś przygotowane, tam nie będę wchodził, bo za duże chaszcze, ale jak tu jest tak przygotowane, może coś się trafi. O, bąk. <laughs> I to nie ja. <laughs> I kolejny fajny fancior. I kolejny całkiem fajny fancior. Klamereczka. Jakiś tam XIX, początek XX wieku. Tak mi się wydaje. No, coś tu wychodzi. Trochę zrywa, no ale podchodzi wysoko, nie? Zrywało, podchodziło wysoko. I na tym się skończyło. Kurde blaszka i nic więcej. No ale te kurde blaszki to wiecie. <laughs> Czasami może się okazać, że nieśmiertelnik jest kurde blaszką i co wtedy? Nie kopać? Wszystko kopiemy.
Upływ czasu. Upływ czasu. A upływ czasu, co zrobił z tym oto narzędziem, każdy widzi. Scyzoryk. Tak na mnie wołają. Ale to, co to wygląda jak jakiś multitool. Taki kurde prehistoryczny. <laughs> Początki multitoli w Cesarstwie Rzymskim tak właśnie wyglądały. No niestety. Ale jest fancior, nie? Kielczanie scyzoryki. Pozdro dla was. Niedaleko pada guzik od scyzoryka. <laughs> Jak to mówi stare wykopkowe przysłowie. <laughs> Niedaleko pada guzik od scyzoryka. Jest. <laughs> Kolejny orzełek. LWP. Nie! O kur... Orzesz, panie. Panie Ardianie. Ale to mnie zmyliło. Ale on ma coronation. Ale on ma coronation. Kurde, molek. Łóżka nie ma. Ja pitole znowu. Pod paznokciami trzeba obcinać. Ale jaki piękny. Ale przepiękny guziczek. Ale czekajcie chwilę. No niestety. <laughs> To wygląda jak kontakt, kurde. Ale takie kontakty z takimi fantami to są naprawdę petardziunia. Nie wiem, co to jest ze wzór, ale myślę, że międzywojnie. A nie będę tego sprawdzał, to wy napiszecie w komentarzu. <laughs> Międzywojnie najpiękniejszy orzełek. Teraz taki guziolek. <laughs> Tylko najgorsze, wiecie co się robi? Że idą czarne chmury, nie? Ale jak takie fanty wychodzą, to nawet może mnie tu ulewa trafić. Tak, ćwierkajcie, ćwierkajcie. Nie da rady tam na tej patelni. Po prostu nie da rady. I bardzo dobrze. <laughs> Nie no, kochani, to jest po prostu masakiera z tą pogodą i chodzić o godzinie 9:34. Ale 9:34 i wpada nam co?
Bozia! <laughs> Kurde molek. Ale pięknie. Ale tu złamane. Pan Jezusek. Czekajcie, ja go wyczyszczę. Złamany. Niestety. I na dole, i u góry. Ale piękna Bozia. Piękny krzyżyk. Oczywiście ja, znacie mnie, krzyżyków nie zbieram, bo każdy z nas swój krzyż nosi, a ten krzyż pewnie nosił ktoś inny, także niech on do niego należał, to niech przy nim zostanie. Fu. Drzewko, czas na stację. Nie ma to jak przysiąść na pieńku i chciałoby się powiedzieć spożyć zimne, zimne. No ale jak się jest driverem, to tylko <laughs> zostaje płyn do spryskiwaczy. Chodząc w tym upale naprawdę trzeba pamiętać o tym, żeby wodę brać z sobą, bo pewien był moment i mi się w głowie zaczęło kręcić. Dlatego mówię, nie, zejdę stamtąd, no bo bez sensu, nie? Wystawiać się na takie słońce, łazić, kopać. Lepiej w cieniu drzew. Jedziemy na żywo. Tu był Pan Jezusek. A tu mamy kolejnego sygnała. A kurde. Lampa? Lampa naftowa, czy tylko zwykła blaszka? No patrzcie, ile tych śmieciągów tutaj jest. No ale wśród tych śmieci naprawdę trafiają się fajne fanciory, nie? <laughs> Wersunia, Versace. Masakra. Ja w to nie wierzę. <laughs> Ja w to nie wierzę, co tu się dzieje. Masakra. <laughs> Czapki z głów. Panie Ardianie. Czapki z głów. Bo chyba tak jest. Tak jest. Tak jest. Kurwa, z komarami masakra. Ale petarda. Orzesz, kurka. <laughs> No kurde, fuj, zobaczcie. Co tu lata, masakra. Jest drugi. Drugi guziczek z orzełkiem i z koroną.
I ten ma łóżko. Ja pierdzielę. Spadaj stąd, kurde. Fuj, co to za jakiś tutaj Filip Golarz mi się uparł na mnie. Gdzie jest ten guzik? Teraz mi wypadł. Masa, tu jest. Ale piękny. Ale petardziunia. O kurde, drugi guziczek. <laughs> Ja będę chyba częściej robił ankiety. <laughs> Ja chyba będę bardziej dawał wam <laughs> to wróżenie niż Stefanowi. Drugi guzik, kurwa, orzełek z koroną. Ale petarda. Pepesza była przed chwilą, jakieś złomiksy. 3. No i tutaj na w sumie rant ścieżki. Taki, nie wiem, czy to jest ścieżka, no wygląda jak ścieżka, jakby szła jakaś ścieżka na samym rancie. Taki fant, no petarda. A powiem wam, to już jest ewenement na skalę światową. To, że drzewo łyse, to nie. Ale patrzcie, co u nas w lesie rośnie. I to jak? To nie są opieńki. To są po prostu... No jak? Ja wiem, wykręcać powinienem, dobra. No kurka. Patrzcie. Co za rodzaj grzyba. <laughs> Majówkowy grzybek rośnie sobie. Wykręcać i potem wkręcać. A, już one latają, już one są wszędzie, kurwa. O, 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 weź tylko ziemię rusz, weź tylko ziemię rusz. Druga moneta, masakra. O. <laughs> PRL, no jak? Bez PRL-u to w ogóle nie ma wypadu. Bierut. Tak jest. Jest z Bierutem, Lorbasku. <laughs> Ty już będziesz mi się na zawsze kojarzył z Bierutem. Lorbas, przyjeżdżaj. Idziemy na Sopot. Na Sopot. 10 ziko. A, no i zobaczcie, no. Słodko krwisty. Ciach. No siadajcie, pijcie, no. Wypijcie ze mnie wszystkie soki, wypijcie ze mnie całą krew. Nie będę już miał siły na nic. <laughs> Ojej. Ta górka, ja pamiętam, jak prezes tu mówił, że on tu miał zrzut polskich guzików. 5 czy 6 chyba trafił, jeżeli dobrze pamiętam. Tego ja się tu jeszcze pokręcę po tej górce. A Bierut wysycha tak jak ja. A Bierut wysycha powoli, <laughs> tak jak ja.
Wykopki wykopkami, ale zdrowie zdrowiem. Ja wam powiem, to nie da rady. Naprawdę to se nie da. Choćby człowiek chciał, choćby nie wiadomo co robił, choćby się nawadniał, to po prostu nie. Ja nie chcę się zajechać. Nie chcę się zajechać. <laughs> Jeszcze jest tyle pięknych rzeczy w życiu do zrobienia, że Ardian... O, cyk, pokrowiec na łopatkę z mojej pierwszej torby zrzutowej, że ja sobie już na dzisiaj daję spokój. I tak mega zarąbiście fajnie pokopane. Ale żebym ja tu chodził takim czymś, to ja za karę tu nie przyszedłem. Ja tu przyszedłem dla przyjemności i z przyjemnością stąd pójdę. <laughs> Było zarąbiście. Ja wam powiem, że to chyba był czas najwyższy zrobić to małe pakowanko i zawijać się na chatę, skoro tu coś takiego nadciąga. Oho. Gryf to są pany, to żółto-czarne szatany, Gryf Wejherowo. <laughs> Ty śpisz? Ty spałeś, a zobacz, co tu się dzieje. Spałeś, ty nawet nie widzisz, co się dzieje. By cię okradli, też byś nie wiedział. Co my tu mamy? <laughs> Co my tu mamy? Stefan, czytaj na głos. Stefan, no to czytaj na głos. No chodź, czytaj, co tu pisze, co tu jest napisane. Dzień dobry. Stefan zjadł dwie saszety, więc pozostałe dwie zostawiam i będzie miał na później, żeby mu <laughs> nie pękła. Pozdrawiam kierownika i małżonkę. Stefan, widziałeś, bydlaku, dlatego ty spałeś, bo ty już znowu obżarty jesteś. Ja z całego serducha dziękuję, Żuwolek, za dobre serduszko i za to, że <laughs> pozytywna wariatka, bądź też wariat, pamiętali o Stefanie. I takie niespodziewajki mu tu robią. Ten to ma dobrze. Kurwa, najlepiej to trzeba umieć się ustawić w życiu, nie? No co tu dużo gadać. W życiu trzeba umieć się ustawić, a Stefan jest mistrzem. <laughs> I się zrobiła pogoda. Pada. Ciągle pada.
A ja już co? Po taktycznych zakupach Marysia musiała ruszyć na zakupy, co by coś na obiad było przygotowane. A dzisiaj mnie naszło, że będą na obiad. <laughs> Pierogi! Pierogi. A teraz jeszcze po Urszulkę i gitara, nie? Jezus, ale dobrze, że ja jeszcze mówię z tym deszczem, że poszedłem połazić, bo potem już bym tego nie wykorzystał, nie? Jak się rozpada, to pewnie będzie lało 2 tygodnie, a tak cyk, kurde, połażone. <laughs> Ja tu jeszcze tylko zobaczę, czy Carringtonem zostałem.
I co?
No i tradycyjnie, nie?
No co ty robisz?
No bo widzowie powiedzieli, że chcą ciebie więcej na kanale. Że ty jesteś po prostu... Dodajesz uroku temu kanałowi.
No i pewnie, że tak.
No.
I się z wami, kochani widzowie, w 100% zgadzam.
O, proszę bardzo. Szefowa.
Co ty robisz?
Ty też się z tym zgadzasz w 100%? No właśnie. A smaczną kawusię. Bo ty mi mówisz o ręcznikach. A czy masz mi tą książkę przynieść?
Tak jest.
No bo ja chcę jeszcze coś się zapytać widzów. A do ciebie też mam pytanie.
Biegnę.
<laughs> Nie, bo teraz mówisz o ręcznikach.
Ale ty nagrywasz to?
No kurde. No bo zobacz. <laughs> Ale nie, na serio. No bo skoro czyste ciało wycieramy ręcznikiem, nie?
Zależy kto.
To po co my ten ręcznik? Po co się go pierze później? Jak czyste ciało wycierasz?
Chcesz, może pokażemy widzom, jaki masz czysty ręcznik po twoim czystym ciele.
No, ty też masz fałszywe świadectwo przeciw bliźniemu swemu.
Biały ręcznik. <clears throat> Jeden dzień.
Idź mi po tą książkę.
Biegnę.
No. I właśnie o tą książkę mi chodziło. Spacerkiem po dawnym Wejherowie. Kochani, takie pytanie mam do was. Bo książka jest naprawdę mega fajna, ale jak to już po tytule Spacerkiem po dawnym Wejherowie, to chciałbym taki film zrobić. Nie wiem, czy was zainteresuje forma tego filmu, żeby po prostu, tak jak na przykład tutaj, zdjęcia, które zostały wykonane gdzieś tam w XIX wieku, Oddać ich wygląd na rzeczywistość. <laughs> Wsiąść na rower, przejechać się z tą książką, pokazywać zdjęcia, jak to było kiedyś, jak to wygląda współcześnie. Czy taki film by Was interesował? Napiszcie w komentarzu. Na dzisiaj to jest wszystko. Jak pierogi?
Robią się.
Się robią, no. <laughs> Także tyle, kochani. Jak film się Wam podobał, łapka w górę, subskrypcja. Do następnego. Nere.